sto trzy F M.
Radio Kolor. Najlepsze dla Warszawy.
W Warszawie jest, jak wiadomo, cache i większość do stolicy po ten cache przyjeżdża. <laughs> Natomiast Paweł Nadrowski o cache i geocachingu. Tu i teraz na sto trzy F M w ramach cyklu Warszawa, moje miasto.
Warszawa jest pełna keszy. Bardzo możliwe, że w waszym sąsiedztwie też znajdzie się kilka. Spokojnie, to nie żadne robactwo, a element gry terenowej zwanej geocachingiem. A co to jest ten geocaching?
Geocaching jest nowoczesną formą turystyki. Jest poszukiwaniem skarbów i tajemnic, odkrywaniem miasta, okolicy, poznawaniem lokalnej społeczności.
Tłumaczy nam Jan Raczyński ze Stowarzyszenia Geocaching Polska. A tę społeczność poznajemy po części dzięki tajemniczym keszom.
Cache to taka angielska nazwa na skrzynkę, skrytkę, w której znajdują się tajemnice. Pojemnik może być różnego kształtu, różnej wielkości.
I zawierać różne drobiazgi. Wszystko, czego nam trzeba, to otwarta głowa i G P S.
G P S prowadzi nas do miejsca, gdzie jest ukryty skarb, mniejszy, większy. I w tym momencie na miejscu zaczynamy poszukiwania.
Hmm, no to może sprawdźmy, czy jakieś kesze znajdziemy koło siedziby Radia Kolor?
Kesze? No może. Koszki, tak z rosyjskiego to na pewno tak. Są u nas, są, są. Gry terenowe, podchody, to lubimy.
Więcej na radio kolor kropka p l.